Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony mm, szefowa i zapraszam na sylwestrowo-noworoczny, ostatni w tym roku odcinek naszego cyklu Koniec z Polingliszem, a jest to odcinek osiemdziesiąty dziewiąty. I w osiemdziesiątym dziewiątym odcinku w związku ze zbliżającym się nowym rokiem i czego byśmy sobie wszyscy życzyli jak najwięcej pieniędzy, pewnie i zdrowia oczywiście, to stwierdziłam, że zajmiemy się dwoma wyrazami. Zajmiemy się wyrazami money, czyli pieniądze, i many, czyli dużo, mm, używany do rzeczowników policzalnych. Dlaczego się zajmiemy tymi dwoma wyrazami? Bo już niejednokrotnie spotkałam się z problemami, jeśli chodzi o wymowę y, tych y, dwóch wyrazów i jak się okazuje, one się całkiem, całkiem mylą. Więc money, pieniądze, money, many, dużo, money and many. So my friend Mary um, earns a lot of money and she doesn't have many financial problems. Or um, how much money do you have in your bank account? And um, how many oranges should I buy? Money and many. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam, że różnica jest widoczna. Money, many. No i cóż, i na nowy rok chciałybyśmy życzyć wszystkim z hrabiną, czego tylko sobie zamarzycie, wymarzycie. Oby nie było gorzej, oczywiście w Polsce może być tylko lepiej. Wszystkiego dobrego and a happy new year.